Zadania dotyczące kinetyki i równowagi chemicznej zawsze stanowiły wyzwanie dla Was. Niektórzy omijają nawet te zadania, ponieważ te działy chemii kojarzą się bardziej z fizyką niż chemią i są mniej przyjazne. Chciałabym pokazać w tym materiale, jak napisać wyrażenie na stężeniową stałą równowagi reakcji chemicznej, ponieważ nie zawsze jest to takie oczywiste, co należałoby w tym równaniu zawrzeć. Stężeniową stałą równowagi definiujemy jako iloczyn stężeń produktów podniesiony do odpowiednich potęg. Potęgami są współczynniki w reakcji chemicznej do iloczynu stężeń substratów podniesionych do odpowiednich potęg i tu również potęgami są współczynniki stechiometryczne. Zatem wyrażenie to ma następującą postać. Przejdźmy może do konkretnego przykładu. Reakcja ta przedstawia spalanie węgla z utworzeniem dwutlenku węgla. Ważne jest, aby zapisywać stany skupienia w tych reakcjach, które jednak mało kto pisze i mało kto zwraca na nie uwagę, a to właśnie one odgrywają kluczową rolę, ponieważ stężeniowa stała równowagi uwzględnia reagenty w fazie gazowej i ciekłej, a nie ciała stałe, gdyż ciała stałe nie posiadają stężenia. Zatem wyrażenie na stałą równowagi przyjmuje następującą postać. Nie uwzględniamy w tym równaniu węgla, ponieważ tak jak wspomniałam, jest to ciało stałe. Zatem opierając się tylko na równaniu chemicznym, niektórzy z Was mogliby zapisać to równanie w ten sposób, uwzględniając ten węgiel, a tym samym popełnilibyście błąd. Pamiętajcie proszę, że w wyznaczeniu stałej stężeniowej stałej równowagi bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie gazy oraz ciecze. Zapraszam na stronę internetową, na której znajdziecie obliczenia dotyczące nie tylko stężeniowej, ale również ciśnieniowej stałej równowagi oraz zadania.